Witajcie! Zaczynamy kolejny podcast nieruchomości na Cyprze kropka p l. Dziś porozmawiamy o inwestowaniu w nieruchomości off-plan, czyli takich, które są dopiero w trakcie budowy lub nawet na etapie planowania.
To temat, który wzbudza wiele emocji. Z jednej strony niższa cena i potencjał wzrostu wartości. Z drugiej ryzyko opóźnień czy zmian na rynku. No to sprawdźmy, czy to się naprawdę opłaca?
Zacznijmy od definicji. Nieruchomość off-plan to taka, która jeszcze nie istnieje fizycznie, a zatem tak zwana dziura w ziemi. Kupujesz ją na podstawie projektu architektonicznego, wizualizacji i planów dewelopera.
Na Cyprze Południowym to bardzo popularna forma inwestowania. Wielu deweloperów oferuje atrakcyjne warunki cenowe właśnie na tym bardzo wczesnym etapie, zanim w ogóle ruszy budowa.
Dlaczego? Bo deweloperzy chcą szybko realizować projekt. W zamian oferują ceny nawet dziesięć do dwudziestu procent niższe niż w momencie oddania budynku do użytku.
Największą zaletą jest dużo niższa cena zakupu. Kupując dziś, możesz zarobić na samym wzroście wartości inwestycji w trakcie budowy, jeszcze zanim obiekt powstanie.
Kolejny plus to możliwość personalizacji. Na etapie projektu często możesz wybrać wykończenia, układ ścian, dodatkowe instalacje, co podnosi wartość nieruchomości w przyszłości.
I jeszcze jeden atut. Płatność rozłożona w czasie. Zazwyczaj wpłacasz na przykład czterdzieści procent wartości przy umowie, a resztę w transzach, dopiero po zakończeniu kolejnych etapów budowy.
Oczywiście off-plan nie jest dla każdego. Największe ryzyko to opóźnienia w budowie, zwłaszcza jeżeli deweloper ma problemy finansowe lub brakuje mu doświadczenia.
Dlatego tak ważne jest, by współpracować z wiarygodnymi partnerami, którzy mają historię zakończonych inwestycji. To znacząca minimalizacja ryzyka.
Druga rzecz, zmiany rynkowe. Jeśli kupujesz off-plan i nagle rynek się załamie, możesz stracić część potencjalnego zysku. Ale z drugiej strony Cypr Południowy od lat utrzymuje stabilny trend wzrostowy.
Zwłaszcza w kurortach i miastach z rosnącą liczbą turystów i ekspatów. Popyt na nowoczesne apartamenty stale rośnie, a podaży wciąż brakuje.
Przykład z życia. Inwestor kupił apartament w Pafos w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych, dwie sypialnie z basenem wspólnym, za kwotę sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro. Po osiemnastu miesiącach jeszcze przed odbiorem sprzedał go za dwieście czterdzieści pięć tysięcy euro.
To daje ponad dwadzieścia pięć procent zysku brutto, bez wynajmu, bez remontów. Cały proces odbył się zdalnie. Co więcej, obecnie za taki apartament trzeba już zapłacić około trzystu tysięcy euro, co widocznie pokazuje, jaki jest trend wzrostowy na przestrzeni poprzednich lat.
Oczywiście trzeba doliczyć podatki i koszty transakcyjne, ale czysty zysk rzędu trzydzieści do trzydziestu pięciu tysięcy euro w półtora roku to bardzo dobry wynik, szczególnie przy ograniczonym ryzyku i braku zaangażowania czasowego.
Zakup off-plan to dobra opcja dla osób, które mają horyzont inwestycyjny na dwa trzy lata. Chcą kupić taniej i zyskać na wzroście wartości. Nie potrzebują natychmiastowego najmu. Chcą wejść na rynek bez zarządzania budową.
Również dla tych, którzy myślą o własnym mieszkaniu na Cyprze, ale chcą mieć wpływ na jego układ, wykończenie i lokalizację budynku. Jeśli interesuje Cię zakup nieruchomości off-plan, pierwsze co musisz zrobić, to sprawdzić dewelopera, jego historię, tempo prac, jakość realizacji i opinię.
Następnie wybierz dobrą lokalizację. My szczególnie polecamy Pafos, Larnakę, Limassol czy Ayia Napę, gdzie wciąż są świeże okazje w fazie przedsprzedaży.
W naszej firmie mamy dostęp do ofert, których nie znajdziesz gdzie indziej w internecie. Pomożemy Ci przejść przez cały proces zdalnie lub osobiście, a na dodatek bez prowizji.
Off-plan na Cyprze Południowym? Tak, to się może opłacać, pod warunkiem, że wiesz, co robisz i masz zaufanych partnerów.
Jeśli chcesz poznać aktualne projekty z potencjałem wzrostu, skontaktuj się z nami w dogodny dla Ciebie sposób. Dane kontaktowe znajdziesz na nieruchomości na cyprze kropka p l.
Dziękujemy za uwagę. Jesteśmy pewni, że poruszony temat Was zainteresował. Na naszym kanale poruszamy także inne kwestie inwestowania na Cyprze Południowym.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.